Wow, Pola, dobre.
Pyszny soczek? Smakuje ci.
A gdzie my przyjechaliśmy?
Oho, to typowy hotel dla dzieci. Tak? Tutaj u góry leci bajka.
A, fajnie pomyślane i dzieci potem ładnie jedzą. Chociaż mi uczyło się, że się do jedzenia.
Że nie ogląda się przy jedzeniu. Tak średnio to jedzenie idzie, jak dzieci oglądają, ale Pola akurat jadła przed chwilą rosół i zjadła.
A gdzie idziemy teraz?
Bye.
Na co?
Bye.
Basen?
A tam wiesz, że jest taka duża zjeżdżalnia na pontoniku? Będziesz zjeżdżać ze skoczni?
Z kapi?
Tak?
Idzie rak.
Nie, bo rak.
Nie.
Jak ugryzie, będziesz na ciekła.
Jak?
Jeden lat.
A wyjść.
No to wychodź.
Nie mogę.
Nie możesz?
Czemu?
A dlaczego nie możesz wyjść?
No wyjdź.
Czego potrzebujesz?
Chcesz czekoladki?
Nie.
To może Kapi ci pomoże, co?
Kafi?
Kapi? Tak. Powiedz proszę.
Wiosę.
O, nie no muszę, wyciągam dzidzie, wyciągam.
No.
Lale już zjechały? Wow! Pola, szybko! Kapi! A! Lale! Wow!
Mm.
Wow!
Co Pola robi?
Mama! Ale mamy. Uuu. Uuu.
Mm. Już?
Ja to nie.
Okej. Jeszcze troszkę?
Tak. Ja malałam tu.
No trudno.
Pola, oddaj Kapiemu.
Umyję się, tak?
Oddasz? A, a Kapi?
Kabinet.
A, mama. Uuu, jak ty się starasz.
Już chyba.
Ja to tu jest. Ja to Juna.
Jesteś brudna.
To brudna czy pomalowana jestem?
Juna.
Aha. Pola, a co to jest?
Dzidziuś? Sushi.
Sushi?
Sushi.
<laughs> Tak, Pola lubi sushi?
Niespodzianka w lodówce była dla nas.
Pola... <laughs> Ze stołu smakuje lepiej.
Co to jest? Pałeczki do sushi, powiedz.
Sushi.
A, sushi.
Pałeczki do sushi, tak?
Au!
Pola umie.
Mocno, mocno!
W tę stronę.
Nie mogę.
Nie możesz?
Mocno! O!
Brawo! Pięknie!
Chyba jednak nie.
Nie chcesz? Dobre to jest.
Nie.
Kapiemu dasz, am? A Pola sobie tylko sosik.
Mm, mm. Oła! Au!
Pokroić ci coś?
Gdzie ona ty była?
To jajeczko możesz wziąć w rękę, wiesz? No, mocno ugryź. Nie chcesz? Pokroić ci?
Dziewczynka.
Nie wiem.
Dzidziusio jesteś?
Dziusia śpiąca. Pospała. Pola spała. A co będzie jadła za chwilkę? Fryteczki.
Tak.
Tak? I lody?
E, buju, buju.
O, na plac zabaw z daleka.
Zjemy i pójdziemy.
Pójdziemy na boju boju?
Lonka, co ty jesz? Płatki? Tak, czekoladowe wyjątkowo. Smakują ci?
To jemy dalej.
Mhm.
Mhm. A pokaż, jak tańczymy. Zatańcz z mamą. Zatańcz z mamą. Zatańcz z mamą. A Kapi też ma tańczyć?
O! To nic, misia. Posprzątamy, tak?
A potem gdzie idziemy? Na basen?
Na basen?
To wieczorkiem.
A nie na spacer? Na spacer! To posprzątałaś?
Już to dałam.
No tam wydaje mi się, że coś jeszcze zostało.
Oj.
No, ale nie trzepiemy tym.
Pokaż mamie.
No.
Ale ładnie Pola nauczona, brawo.
Tu, tu, tu.
Tu też? Tu Kapi ma sprzątnąć?
Pola.
A, Pola, przepraszam.
A jak wasze dzieci są bardziej czyste niż wy? Polcia, co idziemy?
Kupić kółko.
Kółko na basen? Tak. Wow! A gdzie to można kupić takie kółko?
Malutki.
No.
Malutki?
Nie, duży.
Duże kółko?
Duży?
To.
Tu? Tak.
Pola wie, jak zna drogę. <laughs> Ciekawe, nie?
To chcesz? Tak?
Które?
Takie księżniczkowe?
Na pewno.
Na pewno?
No dobrze.
No dobra.
Kwiat.
O nie, wiesz co tu jest?
Masale.
Marszale?
Tak.
Co? O! <laughs> Pola. Z kim jedzie Pola teraz? Z Kapi?
Pola się trochę przestraszyła, bo tam się wywróciła i była.
Tak? A, bo biegła, widziałem.
Apolonia księżna. Proszę bardzo. Życie z Kapi na jednym obrazku.
A jeszcze Pola chce zjechać, czy już na basen?
Jeszcze zjeżdżasz? Wow! Jak było? Tak? Cieszyłaś się? Fajnie.
A. Fajnie. Ła, nogi do góry i na dół nogi. Do góry nogi i na dół nogi. Do góry nogi, na dół nogi. Wolniutko. Pomalutku. Nie pomalutku? Pola lubi szybko, Tak. a Kapi lubi wolno. Płakać.
Co to? Ona jest jeszcze malutka, nie?
No.
Pola!
O, wow!
Wow, jaka grzeczna.
No cudna.
Makijaż, tak?
I śliczna, i grzeczna, i w ogóle.
<laughs>
A za chwilę będziesz taka brzydka.
O.
<laughs>
Nie, będziesz mogła, tak, będziesz mogła straszyć.
Taka śliczna buźka.
Bo dzisiaj o to, bo dzisiaj o to chodzi, tak?
Pola chciała straszny makijaż, tak?
Żeby się właśnie tak bawić, straszyć innych. Tak, chciałaś być wymalowana?
Wow.
Tak.
Mm, cudownie.
Wow.
Tak, i znowu oprzemy. No i tak ci każą.
Polcia! Jesteś panda? Do cioci wyślę.
To zrobimy takie.
Wow!
Ale ładnie.
Ojeju!
A, tak.
Ładne.
A, ci tu zrobimy.
Chcesz zobaczyć siebie jeszcze? Wow.
Kapitan.
Kapi też ma mieć? Pola, pokaż, przestrasz Kapiego.
Ła.
Aaa.
Ła.
Zobacz, mama też jest malowana, tak? A co to za skrzat?
Polcia!
Uuu.
Co to ma taki makijaż?
Kapi? Teraz możecie się poczuć jak Kapi na co dzień.
Strasznie wieje, ale lecimy coś zjeść. Czyli to, co lubimy najbardziej.
Eee.
Pola jest śpiąca, także może nam dać popalić, ale nie poddajemy się. Ciekawe. Pola, nie masz siły? Co? Nie masz siły.
Kochasz? Piona?
A, jeszcze siła jest. Hotel ją pokonał.
A my gdzie jesteśmy? Opowiedz wszystkim.
Chacie.
Czekamy w kolejce na jedzonko. I co chcieliśmy powiedzieć? Że trzymamy dzisiaj kciuki za Marcina Tyburę w U F C. Bo o Janku to już nie muszę mówić, ale...
Ech, tak, będziemy oglądać U F C dzisiaj, także jak kibicujecie naszym, to czy to schabowy w promieniu słońca, czy to kurczak z sosem fuj.
Marcin. Mm, kapi sos oscypkowy. Mm. Halo, halo! Zobacz, co to jest. Polka się podoba? Pola się cieszy? Pracownicy biurowi. A co to pirat? Widziałeś sowę? Daj buźki. Ola, daj rączkę. Zobacz. Złamie? Myślisz? Myślisz, że złamie?
Kapi to jest popis siły. Fajne. Pola też ma swój patyk, jesteś włóczykijem. Fajny ten las.
Tak?
Tutaj są nasze rowerki, a tu są piękne
Czy na to? Mam wejść?
szklarsko-porębskie lasy, czyli najpiękniejsze województwo, jakim jest Dolny Śląsk.
Pokażę. Ale czekaj, Kapi rozbije to. Kolanem? Tak? Gorzej jak sobie kolano połamie. Patrz, Polaka.
Te, podpuszcza cię.
Ała!
O.
To bolało. Ała. Już jedziemy do domu. Ała, Pola, jak ty mnie podpuściłaś. Ała, naprawdę mnie boli noga. Źle, źle uderzyłem.
Pola cały czas tak samo. Pola, jak oceniasz ten występ Kapiego?
Dobry?
Średni?
Dostosowuję się, mówię ci. Zobacz.
Średni.
Mam wejść na to drzewo? Spróbować? Ty no, ale że taka gruba gałąź poszła?
Misiu, słabej baletnicy rąbek u spódnicy.
Ała, jajko, no. Ja naprawdę już mam swoje lata.
Pola, co ten Kapi? No musisz zejść tą całą drogą, nie wygłupiaj się, bo zaraz po kostce będziesz miał.
Myślisz?
No, nie myślę, wiem. Już trochę cię poznałam na tobie. <laughs> Pola, śmiesznie? <laughs> Brawo, bijesz kapiemu? Fajnie było?
Koniec tego na dzisiaj.
Pola, jak się kapi spisał? Na drzewo wchodził? I co robił? Wygłupiał się. A ty jesteś włóczykij? Nie? Włóczykijka? Nie patrzcie na moje włosy, bo jest na nich odżywka i będę ją spłukiwać dopiero jak wrócimy do domu. Um, jesteśmy na wycieczce rowerowej, ale stwierdziliśmy, że to chyba jest dla nas zbyt ciężka przeprawa i niedługo będziemy wracać.
Czekaj, Kapi, bo się nagrywam, chcesz? Mikrofon zamontujemy.
Sobie chillujemy. Kasper będzie nagrywał jakieś ładniejsze kadry. Młoda chodzi i podziwia. To jest tak ciepło, jeszcze tak ciepło w listopadzie to nie było.
Gdzie jest to?
Gorąco jest? Tak ci gorąco, że chciałabyś zdjąć?
Tak.
No to możesz zdjąć.
Biurę też.
Nie, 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 nie. Mama ma bluzę, tak?
Ha.
No.
No.
Gorąco.
Jedziemy dalej? Chodź do Kapiego.
Jedziemy dalej, czyli wracamy do hotelu, masz na myśli?
Mama, maj.
A rzucisz do mnie?
Tak.
Wow! Brawo!
Brum, brum. Jedziemy. Jedziemy.
Ona chce otworzyć Bobusia chyba.
Nie ma Bobusia, Bubuś będzie w domu. Co tam się dzieje?
Chodźcie, trzeba pić.
Pola, pokaż się.
Fajnie było?
Pokaż Polę.
Wracamy na basen? Okej.
Uff, ale naprawdę dzisiaj ładna jest pogoda.
Okay. Też.
O. Mamy szczęście na wyjazdy.
Dobra, tak. A nie może dopłynąć, bo jest prąd!
Ła, z lampą trzeba było.